Ojejciu. No. Ale lufa. Tutaj jest, no. <laughs> Kurwa. Tak, do jajec upadłem. To są fajne rzeczy. O. Tam. A później. <laughs> O Boże. No i woda to będzie. Się nie zmieścimy. O, jest lód. O kurwa. Chwila wytchnienia. Ale głęboko wchodzi tak. O, ale wpada. Gdzie ty jesteś teraz? Myk. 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 Blisko. Olo.
Myk, myk, elegancja Francja.
No a tędy idzie letni szlak. Podziwiam, że komuś się chciało. O kurwa. Uuu.
O kurwa. Ojejciu. Ale wyjebane. Ślady. Nawet nie da się dobrze zjechać na dupie, no. Patrzcie to. Oj. Kurwa. Blać. O. Się kuźwa zachciało. <laughs> No cóż, plan jest easy. Na karb, z karbu na kościelec, z nadzieją na zachód słoneczka. No bo już jest późno, już jest po 13, a kondycji dzisiaj nie mam <laughs> ze sobą, także pewnie się uda. <laughs> No i fajniutko. Uprzejmi ludzie donieśli mi, że śnieg jest do dupy. <laughs> Czyli co no? Idziemy? No idziemy, idziemy. <laughs> A, będą jaja chociaż. Powiem wam tak. Ci ludzie nie kłamali. O, lepiej chyba świeże ślady kopać niż iść po tym czymś. Ktoś tu chyba na dupie zjechał z tym. O, to już deczko lepiej. Ojej. O nie, jednak. Uff. O Jesus. <laughs> No to jeszcze się pobawimy chwilę dzisiaj. O. Myk, myk, myk. Disco polo. <laughs> O kurwa. Kurwa. <laughs> Hopa, hej. Hopa, kamień. I źle. Tu są już stopnie. O, ale speed.
O, tu nic nie trzyma. O, tak tylko wbijam, bo tak wypada. <laughs> A, to wszystko się sypie i tak. Opa. No, tak to wygląda za mną. Dosyć, no nieprzyjemnie, ale spokojnie do przejścia. Choć ten śnieg tak się sypie, że ciężko się szło. <laughs> No i tam do końca. Cześć.
Następnym razem ze mną. Były wszystkie trzy. Ale.
No i ciśnią. Ale lampa. Aż ciężko się idzie. To wszystko już też mięknie. No ale szok. <laughs> Jest tak mega ciepło. Ale za chwilę pewnie zdejmę tę kapotę. No jakoś tam pomaleńku się idzie, nie? <laughs> Ale upał. Chcę do cienia. O, tutaj. Nie no, gdzieś muszę usiąść sobie w cieniu. O, się zaczyna. Powolutku. Ale jest mało tego śniegu tutaj. Co chwilę stukam w jakiś kamień. O. A tu w ogóle jakaś zielenina na wierzchu. <laughs> No. I tak sobie bujam się. Tu głęboko nawet jest. A nie, też. O, kamyczki. Tu taki fajny moment. Latem tu jest dużo zapychów. A dzisiaj mamy zimę. No i zobaczymy, jak to się trzyma tutaj. Okej. Okay. Siadło. Elegancko. Kurwa. Gitara. Pięknie. Ale schodki uklepane. Także to lipnie trzyma. Ale tu gdzie dobrze ubite, to w miarę to bezpiecznie wygląda. No, tutaj tak dosyć nieprzyjemnie.
Ojej, jak tu mało śniegu, rzeczywiście. Ale niewygodnie. Moje raki, o, stukają ciągle w kamienie. No już jestem wymęczony. Nieźle, ale idzie się całkiem spoko. Nie ma na co narzekać, w sumie tylko tych kamieni trochę za dużo na wierzchu jest. Opa, hej. O, jeszcze kawaron. Ojejciu. O, tu w ogóle nie ma w co się bić. Ups. Tak się idzie. Niepewnie. O, moje słoneczko. Ojej. O, ja nie lubię takich ścieżek. Bo tu można spaść. <laughs> I będzie lipa. Pięknie. Beautiful. Ciężko się idzie, ale jest mega pięknie. Odważnie. Po takim czymś odważnie, no. Jak mówiłem, nie lubię tych ścieżek. Jak na złość, ciągle ich tu przybywa. <laughs> Dobrze, że to jakoś tam trzyma. Chociaż no tak się wbija, bo się wbija, ale pewnie by mnie to tutaj nie utrzymało, jakbym poleciał. <laughs> No, śmieszne, no.
Ups. Myk. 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 Disco polo. Ciutkę lepiej. No ale trzeba uważać, żeby jakieś chujnie nie odjebać na koniec. <laughs> Myk. O, no. Kurwa, tu skała. Tu wchodzi cały. Oj. Siadaj, kurwa. O. Już niedaleko. To już chyba będzie wierzchołek. Tak. No, zajęło mi to... No nie. Nie zajęło mi to dłużej niż latem. Niecała godzinka wyjdzie. Stamtąd. A tam chyba na znaku letnim było 50 minut. A, spoko. Tam będzie taki moment potencjalnie kłopotliwy. <laughs> Bo tam chyba jest lód na tej skałce ostatniej takiej, co tam latem się zapycha często. No ale ogólnie było spoko, nie? Do tego momentu. <laughs> No nic, coś wykombinuję. Chyba, mam taką nadzieję. O, tu więcej śniegu, fajnie. Dosyć ciekawie. Opa. Uff, tak to lepiej. Oj, oj, oj. Okej. Końcówenia. Jedna lówka. Kolejna lówka. Uff.
Jak szkło. No i że gładki jak dołów narobiłeś.
No nie było tak źle. Bateria mi padła w najlepszym momencie. Aj, no nic. Jak będę schodził, to wam pokażę.
Oj. Leć. Cześć.
Masz. Tutaj widać też jest zejście. Masz. Masz, czekam na razie.
A tu jest skała, spoko.
Zajdzie rysę i piłuje, piłuje w jednym miejscu godzinę. Dołów narobi.
No. Ale lufa. Tutaj jest, no. O. No i siup. A, te baterie w tym GoPro to chujnia. Obie padły. I to w takim momencie, fajnym w sumie. Pod koniec, pod samym wierzchołkiem. Teraz na chwilę naładowałem. Pewnie za chwilę padnie znowu. Także tyle. Fajnie. No hej. <laughs> No jakoś tam poszło. W sumie nie było źle. No ale nie było też dobrze.
To chyba super.
Oczywiście, że super. No i zdążyłem na zachód. Nawet jeszcze mam no, kilkanaście minut pewnie do zachodu. No ale jest styczeń, także no to nie był jakiś mega wyczyn. <laughs> Bo jest kapkę po 15, nie? O! O, moja dupa. No tak nie powinno się skakać, ale... No ale nic. Dobrze? Dobrze. To jak? Uuu. O. Nie było źle. Ciach. I ciach. I ciach. Uff. No zdawało się, że to zejście będzie no takie potencjalnie kłopotliwe. <laughs> Ale jednak śnieg spoko. Nie jest jakoś mega źle.
Nice. Ale fajnie ten śnieg przychłodziło i schodzi się naprawdę świetnie. Dawno mi się tak fajnie nie schodziło zimą. Skądś. O, to są fajne rzeczy. O. Wow. Lepiej tak nie robić. <laughs> No i tam trzeba zejść. Do przełęczy. O kuźwa. Było mówione zejść, a nie zbiegać. Hop, hop. No i doszedł ja na przełęcz. Słoneczka nie ma już. Zjechać na dupie czy stać? <laughs> Ja, o kur... To pędzimy. Szybciutko, bo słoneczko zaszło. I jest, o, tak zimno. <laughs> Czy no, zimno to złe słowo. Jest rzeźko. Jest kuźwa rzeźko. <laughs> No i chuj.
Zaraz tu przyjdzie ten Pietrzykowski i będzie się mądrzył.
Tak do jajec upadłem. Oto. Jedziemy dalej. Tu już będzie taka ładniejsza ścieżka chyba. <laughs> Oby. Ta ona już uklepana ładnie. Tam chyba się pomyliłem i wszedłem. Nie no, to zbocze to trzeba. Ale było śmiesznie chociaż. <laughs> O. Siki. Jeśli oglądasz ten moment, to znaczy, że obejrzałeś film do końca. Dzięki. <laughs> No niestety, zimowe Tatry są takie czasem no, nieprzewidywalne. No i zdarza się, że jeden szczyt nie wpuści, inny wpuści. Może. <laughs> Jak na przykład dzisiaj. No ale to myślę, że jest kwintesencja tego zimowego szwendania się tutaj. Tak czy siak zawsze jest fajnie.